Witam Państwa w kolejnym odcinku Kącika Poezji. Stali słuchacze już pewnie znają formułę słuchowiska. Dziś do udziału zaprosiłem najbardziej wyjątkową personę naszego kraju, najdostojniejszego z dostojnych, nazywanego pieszczotliwie długopisem. Samą głowę narodu, jedynego i niepowtarzalnego pana prezydenta. Witam, panie prezydencie.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie.
Zapraszamy wspólnie na wiersz. Głowa narodu, żelazny prezydent, jest niezrzeszony i dumny jest z tego. Atrybut? Długopis, on zawsze gotowy do podpisania arkusza każdego. Nauka to podstawa w dzisiejszym jest świecie i życzę wam wszystkim do niej wielkiej werwy. Proszę, bierzcie przykład z naszego przywódcy.
Ja się cały czas czegoś uczę. Bez przerwy.
I aby te słowa zabrzmiały dobitniej, bowiem są one do sukcesu kluczem, choć enigmatycznie raz jeszcze powtórzy.
Ja się cały czas czegoś uczę. Jak się nie uczę,
I reansumując ostatnie dwa wersy, prezydent oddał nauce duszę. Za mało, kochani, raz jeszcze powtórzę.
cały czas się czegoś uczę.
Polityk i prawnik, także poliglota, dokopuje się do wiedzy niczym polny kret. Na forum unijnym bryluje w językach.
For, uh, for, for, that, for, for, that, uh, for that threat.
W języku tę biegłość słychać niesłychaną, nieskazitelny, bez żadnej wręcz rysy, zrobi wam przyjemność, raz jeszcze słuchajmy.
This is uh, really uh, the problem of, uh, of, of this is.
Opozycja? Co do niej nie ma żadnych złudzeń, metaforę jego przelać na papirus i zapamiętać po czasy już wsze.
Byli gorszym wirusem niż, proszę Państwa, koronawirus.
Pewne prawa rynku działają na świecie. Nie jest to niestety sprawą radosną, lecz musimy wiedzieć i zaakceptować.
Ceny rosną. Tak, ceny, proszę Państwa, rosną.
Sukces swój zbudował dobitnie tłumacząc i powtarzając niczym mantrę miłosną, więc jeszcze raz od siebie dopowie.
Ja sobie zdaję z tego sprawę, że ceny rosną.
Polityka! Jakież to powołanie! Dowiedzieliśmy się, co nas zdruzgotało, że ledwo koniec z końcem związują.
Wiceministrowie rzeczywiście no, zarabiają bardzo mało.
W odniesieniu do ostatniej wypowiedzi pytamy więc wprost o kwotę pieniędzy i jesteśmy w szoku, jak mały to dochód.
Zarabia na rękę siedem tysięcy.
Drodzy Państwo, są tematy trudne.
I pan prezydent Macron powiedział, że są tematy trudne.
Lecz nasz przywódca wcale nie jest gorszy.
Przecież ja też mam świadomość, że są tematy trudne.
Drodzy słuchacze, gdzież mi jest do niego? Wszak jestem malutki przy jego talencie. Na koniec zostawiam was z jego poezją. Niech jego powab unosi się wszędzie.
Ciepły wieczór, bez ciemności, trawa, spokój, my i wy, my i wy, my to oni, oni, my. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję także panu prezydentowi.
Dziękuję bardzo.
A Państwa jak zwykle zapraszam do refleksji i zadumy. Życzę Państwu smacznej kolacji i spokojnego wieczoru. Dobranoc.